Dobrze leży, jakby na mnie szyty. Jeszcze buty. Trzeba być w butach na weselu. Mm, no i jeszcze to. Niech mnie usieką, jeśli kiedykolwiek widziałem piękniejszą dziewczynę.
Nie mogą cię usiec, bo już dawno to zrobili.
Oczy jak u sarny, łabędzia szyja i kibić taka, że dłoń mi obejmiesz.
Wiesz co? W tej wersji jesteś całkiem zabawny.
Zapewniam cię, że jak się bliżej poznamy, spodobam ci się jeszcze bardziej.
O jak bliskim poznaniu mówisz?
O takim, żebyś poczuła wszystkie moje atuty, dziewczyno. Uwierz mi, nie są małe.
Mogę cię prosić, żebyś dał mi porozmawiać z Geraltem?
A po co? To ja mam się bawić, a nie on.
Tylko na chwilę, zaraz do niego wrócisz.
Tylko się pośpiesz, dobrze? Żeby mi to nie trwało do północy.
Geralt, teraz przedstawię cię młodej parze. Zrób coś, żeby twój przyjaciel nie narobił wstydu.
Nie mam nad nim władzy. Czuję się jak ostatni dureń, kiedy wypowiadam te bzdury.
Niektóre rzeczy mi się podobały.
Które na przykład?
Dobrze by ci zrobiło, gdybyś czasami był trochę bardziej swobodny.
Swobodny? Uważasz, że jestem sztywniakiem?
Chodzi o to, że miło by było, gdybyś od czasu do czasu mógł po prostu cieszyć się życiem, a nie tylko rozwiązywać problemy innych.
Ach, zaraza. Nigdy nie zrozumiem kobiet.
Pewnie, że nie. Jesteś durny jak końska kulbaka. Na szczęście masz mnie.
Potem porozmawiamy. A teraz chodźmy na wesele. Niech się duch zabawi i miejmy to z głowy.
No, wreszcie powiedziałeś coś mądrego. To co, bawimy się do białego rana.
Aż czas tylko do północy, ja ani chwili dłużej.
Co? To za mało. Do północy to nawet nie zdążę się porządnie napić. A co dopiero...
Postaraj się. Myślę, że dasz radę. Umowa jest taka, że bawisz się do północy. Potem są oczepina, ty wracasz skąd przyszedłeś.
Niech ci będzie.
Tędy, moja śliczna. Świecie! Wróciłem!
No, no, weselisko jak się patrzy. Stoły zastawione, a widzę, że i napić się będzie z kim. No i panny jak marzenie. Ale żadna nie umywa się do ciebie. Shani, uważaj na psa. W tej budzie muszą trzymać kundla wielkości konia.
Dziękuję za troskę, ale buda jest pusta.
Spuścili takie wielkie bydle z łańcucha? Ciekawe, co na to weselnicy. Zabawa rzeczywiście będzie przednia.
Ale piękna jarzębina. Jak byłam dzieckiem, robiłam z niej korale.
A, a ja w szczenięcych latach pędziłem z nich okowitę z Olgierdem.
A teraz przedstawię cię państwu młodym. Proszę cię, żebyś zachowywał się godnie.
Dla ciebie wszystko, Shani. Prowadź.